Cześć, witajcie. Zagramy krótką grę z Killing Floor na mapie Farm i na trudności początkujące. Chcę zrobić ten filmik próbując możliwości wrzucenia na YouTube'a w dobrej jakości. Więc to można nazwać takim testem, ale będzie krótka gra. Więc zaczynamy. Gram wsparciem. Ogólnie będę używał strzelby, więc no w sumie to moja ulubiona broń. Jakby nie patrzeć, chyba nie tylko moja. Ale tak sądziłem, że tutaj będzie coś leżeć, ale jakoś to też jest fajne w sumie. Buja. A ten co taki? Nie trafiłem? Double? Nie ma double. Dobra. Sorry, sorry, sorry. A panu też dziękujemy. O! O, ho, ho. Aż urwanie miał. Będę się starał mówić jak najgłośniej, ale nie jest to jak na razie możliwe, bo nagrałem trochę późno i nie chcę nikogo obudzić. No ale mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. Heh. Patrzcie, jaki spaślak. Ale nie, ja chcę najpierw podejść. A w sumie zabiję go. O, nie sądziłem, że tak zdejmę go szybko. Opa. Teraz biegniemy do sklepu, żeby kupić broń. Nie wiem, czy będziemy stać na jakieś wypasione spluwy, ale może coś mi tam kupię. O, to jest fajna broń. To jest super. Tym to już można mordować. Nie mamy zbyt dużo amunicji, ale powinno starczyć na kolejną noc. Jeśli się nie mylę, to się składa chyba z 3 albo 4 rund. O, tutaj możemy się zabarykadować. Ale nie, nie będę się ten... A w razie czego podniosę tą broń, zobaczcie. O, tu jest amunicja, więc sobie podniosę, będzie... No, już, już. A no, startuj. Jak tu się startuje? No patrz, nie pamiętam. Dawno w to nie grałem. O!
Klawisz użyj. Nie wiem. Dobra, nie szło to. Ammo. Ammo się spawnuje co tura, więc można sobie pochodzić i pozbierać. Raczej będę w biegu, bo nie chcę, żeby mnie otoczyli.
I always hated bloody spiders.
O, tak, jest moc.
For God's sake, don't let her scream.
<sighs> Biegnie, patrzy, skurwysyna. O. Jeszcze raz. Bu. Oho. Małe gnojki. A ja sobie chciałem postrzelać sobie z tego. Nie trafiłem. Co to jest? To muszę zdjąć, o.
Oh, watch that bloody great knife.
Wow. Ale nie spodziewałem się tego. No ale... Wow. No nie widać ich tutaj. Musiałbym stąd wyjść. Mam nadzieję, że wy też wszystko widzicie tak jak ja. Czyli prawie nic, ale... Spadaj. Ty też. O, slow motion. Nie masz nóg. Nie masz. Jeszcze tych dwoje. Ale ja bym chciał się zbliżyć trochę do tego. O, tutaj czwórka jest. Się zbliżymy trochę do sklepiku, żebym nie musiał zapierdzielać pół mapy. Użyjemy tej broni, żeby ich dobić. A tutaj co leży? Karabinek. Nie, nie, ja nie lubię karabinka. O, unik. Będzie trzech, będzie dup. Nie. Dobra. Lecimy. Coś tu... O, amunicja. No proszę. A gdzieś tu jeszcze można było znaleźć ten pancerz, który by mi się przydał, ale no nie, bez niego chyba też sobie damy radę. Ale nie wiem. Zobaczymy. Mam nadzieję, że wygramy. <laughs> Mam nadzieję, to jest początkujący. Następny na pewno zagram na trudniejszym poziomie albo z kimś, a to zobaczymy. Użyj, użyj. Przycisk użyj. Który to był? Nie wiem. Chyba C. O, i teraz chyba możemy sobie kupić lepszą broń. O! Mamy kasę? Mamy kasę. O, patrz, jacy bogaci jesteśmy. Teraz gdzieś się ukryć i będzie idealnie. Amunicja. Amunicji mamy teraz dużo. Ale w tym domku powinno być kamizelka. Tam jest amunicja. Ciemno, ciemno, ciemno.
Amunicja. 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 Pistolet. Wow, co ja zrobiłem? Nie, nie. Uciekamy. Ku, się leczymy jak coś. Nie, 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 strzelaj, strzelaj. Bum. A ten gościu będzie zrzucał. Czy rzucał? Nie podchodź, nie podchodź. O, a nie, to gościu z piłą, dobra. A ja myślałem, o nie, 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 nie. Nie podchodź, nie podchodź, nie podchodź. O, dupę. O, trochę się zlękłem, ale żebym z dupy skoczyłem z wysokości, ale jakoś sobie dałem radę. O, jeszcze raz się uleczymy. To się odnawia, tam widzicie w prawym dolnym rogu było pokazane. Jak nie widzicie, to sobie cofnijcie. Koście. Shotgun tu jest bardzo OP. Jeszcze jak masz ten najlepszy, to już w ogóle. Sklepik, sklepik po drugiej stronie mapy. No, głupi jestem, bo tak. No i tego muszę zabić, teraz będę musiał zapierdzielać przez pół mapy. <sighs> Nie lubię tej mapy, bo jest duża, ale lubię ją, bo jest łatwa. Można biegać dookoła i zabijać ich. Wziąłem tę mapę, bo najłatwiejsza, nie chciałbym zginąć. A chciałem nagrać tylko raz, więc tak, no, tak na teścik bardzo ładna. Bardzo ładna, no. Oczywiście, no na teścik, żeby przetestować grę. Jak się będzie ją nagrywać. A więc biegniemy do sklepiku. 2222 kasy po prawej stronie w dolnym rogu, 9 granatów. Nie było słychać. Może wy słyszeliście, ale ja nic nie słyszałem. Ale wątpię, że wy też słyszeliście. Ja wątpię, że wy słyszeliście. O. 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 Kupujemy amunicję. To możemy sprzedać. I co by tu kupić? AK? Nie. Toporek? Nie. O, to se kupię. Czemu? Bo mogę. Będę chodził z Uzi. Z tłumikiem. <laughs> Okej, wyjdę z tych roślinek, żeby coś widział, bo znowu się tak skończy, że nie będę widział, co mnie atakuje. O, to była broń. Idą, idą. Na pewno idą. Biegną.
Oho, trochę dupnie się czuję. Halo. Halo. Ktokolwiek. Idą. No. Bardzo fajna broń. Prawie nie trafiam. O, trafiłem. Heada. Headshot. Z Uzi. Bez celowania. Umiecie tak? Wow. Okej. Jezu, wystraszyłem się. Ta gra czasami bywa straszna, ale tylko czasami. No włazowałem pół magazynka w głowę. No dobra, w głowę, ale no... Pół magazynka, no nie. A... Nie, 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 wkurzył się, będzie biegł. Znaczy biegł, no. O, one są niewidzialne. Mogą łatwo podejść. I tu chyba biegnie kolejna. Albo mi się przewidziało. Coś takie dziwne odbłyski światła są. Nie wiem, czy też to widzicie. Spadaj, spadaj, won. To jest no łatwym, dlatego tak dobrze mi idzie, ale normalnie na normalu to już bym pewnie grę spiach. Gdzieś tu pewnie jeszcze jeden chodzi. Komuś faple ucięło. Teraz weź to czekaj na tego gościa. Wiesz. No nie, przejdę się. O, wiedźma. Ona takie czerwone tło robi, nie wiem, tak oszołomienie, coś takiego. Krowy wiszą, biedactwa. Okej. Z nożem szybciej się biega jak coś. Gra jest fajna, w szczególności jak się gra z kimś. Naprawdę polecam. O, udało się. Le parkour. Te znaczki, że pokazują, w którą stronę jest ten sklepik, są pomocne, ale czasami jak jest jakaś mała mapa, ale jest dużo przejść typu schody i tak dalej, to idzie się zgubić. To możemy sprzedać. O. Oh yeah. Okej. Granatnik zawsze spoko. Czemu nie? Uhu. Teraz tego będziemy grali. Z granatnikiem. W ogóle fajny mam kombinezon, nie? Wiem, że wam się podoba. Taki stylowy. Okej. Boom, headshot, boom, boom. O, dobra. No to jedziemy. O, już myślałem, że wystrzeliłem. Uff.
A, boss teraz, no dobra. Przyjemniaczek, nie? Nie, dobra, dobra. Na bossa weźmiemy ten normalne przybliżenie, bo jeszcze zaraz zginę, to dupa będzie. Ale granatnika i tak użyję. Teraz mi odejdzie, zajdzie od tyłu i mi właduje cały magazynek w dupę. No chodź, chodź tu. No już do nogi. No. O. Mówiłem, że za chwilę. No <laughs> nawet go nie widzę, no. To jeszcze lepiej. O, ła, ła. Nie bij mnie. Bum. To ja podejdę. Jest taki problem, czy mógłbym do niego podejść i... Wow, do. Jezus Maria. Gdzieś uciekł. On jest strasznie szybki na tym i spawnuje te gnojki. A tutaj coś leży. Zasnął się. Topór! Ale na topora z nim nie chcę iść. Double! Idziemy na nie. Idziemy, no chodź. No chodź tu, gnoju. No i pokonany. Na początkującym bardzo łatwe go pokonanie. Wystarczy stanąć przed nim i zacząć ładować mu cały ten magazynek w tyłek. Albo w co innego. Ta. Dzięki, że oglądaliście. Zapraszam do kolejnego odcinka. Nara.